Cześć, jesteśmy w naszej podróży 500 km challenge z Warszawy do Wilna i właśnie postanowiliśmy zboczyć kilka kilometrów z drogi i zahaczyć o nasz polski Orlen, który widzę właśnie przed sobą. A obok mnie coś równie wyjątkowego. Ładowarka, która kosztuje, słuchajcie, 0,29, czyli 29 eurocentów, co na nasze złotówki po przeliczeniu, przypominam, na Orlenie daje nam złoty 25. To jest kosmiczna cena, która jest ponad dwa razy niższa od naszej. Zwróćcie uwagę, Orlen ładuje, podpowiem jeszcze, na ładowarkach naszej polskiej ekoenergetyki z mocą przekozacką. Właśnie nasza Tesla dostaje 150 kW, a maksymalnie ta ładowarka daje tej mocy 320, więc zwróćcie uwagę na jedno. My jesteśmy trochę w tym naszym pięknym kraju łupieni na cenach energii, bo tutaj kilka kilometrów za granicami Polski prąd jest sprzedawany ponad dwa razy taniej. I to oczywiście na naszym rodzimym Orlenie. A my idziemy do krótkiej łazienki, szybko coś zjeść. No i nasza Tesla, przypominam, z roku 2020, stara fura z przebiegiem 150 tysięcy kilometrów, właśnie zawitała na Litwę i tutaj rozpoczyna swoje podboje. Śledźcie nas i oglądajcie kolejne nasze wyjazdy.